Robert Bernatowicz, witam Państwa bardzo serdecznie z bazy Fundacji Nautilus. Baza już w takim trybie jesiennym, bo będzie też w trybie zimowym, kiedy ja będę musiał już zabrać całą elektronikę stąd. Dzisiaj jeszcze postanowiłem troszeczkę tej elektroniki zostawić, ale ona zawsze na zimę jest wywożona z bazy. Drodzy Państwo, przyjechałem tutaj, żeby nagrać zajawkę tego Questions and Answers, ale też no nie ukrywam, że przyjechałem, żeby znaleźć materiał, o który poprosił mnie mój kolega, ponieważ ja nagrałem dla niego taką krótką informację wyjaśniającą tutaj, jak to jest żmudna sprawa i trudna, ale pomyślałem, że też to możecie sobie obejrzeć, to przy okazji zobaczycie, jak wygląda archiwum Fundacji Nautilus. Witam Państwa w bazie Fundacji Nautilus, w naszym archiwum. Tutaj kolega dał mi zadanie, żeby znaleźć pewien incydent wśród tych akt sprzed wielu, wielu lat. Ja, prawdę mówiąc, zacząłem tego szukać, ale nie jest to takie proste. Tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Widzicie, że tutaj są też wycinki prasowe. Każda z tych historii jest opisana. Zobaczcie, jakie to są potężne, potężne rzeczy. To trzeba będzie wszystko zeskanować, a raczej zdigitalizować. Wiecie, że to, zobaczcie, jakie to są skarby po prostu. To jest największe archiwum dotyczące obserwacji UFO z ostatnich kilkudziesięciu lat na terenie Polski, bo to, co robiło UFO Wideo, a my przejęliśmy to archiwum, było to po prostu no, praca godna mnichów wręcz, bo każda obserwacja, każdy wycinek, wszystko po prostu było wycinek o UFO, czyli jakiś tam fragment w gazecie. Wszystko było spisywane, opisywane i trafiło to do nas. I powiem wam, że tego jest po prostu ogromna, ogromna ilość i musi to być wszystko przekształcone w formę cyfrową. Ale właśnie pokażę wam ciekawostkę, którą teraz, o której sobie przypomniałem. Jeden z naszych widzów przesłał efekt swojej pracy. Zobaczcie, to jest... Tutaj też jest jakaś tam historia opisana, natomiast zgodnie z informacją mailową przesyłam kasety z nagraniami sprawozdań świadków obserwacji UFO. Kasety. Słuchajcie, to wszystko, zobaczcie, ile tego jest. I cholera, to też trzeba wszystko zgrać. Powiem wam szczerze, że naprawdę ja po prostu potrzebuję, w tej chwili się będę musiał tym wszystkim zająć, ponieważ no musi być to w formie cyfrowej, a to musi być zgrane. Ja też nie potrafię tutaj wam powiedzieć, co to są za nagrania, ale wyobraźcie sobie, jaka jest ogromna tego liczba. To są nagrania tego człowieka tylko, tak? A przecież ja <laughs> mam własne nagrania, które też trzeba będzie zamienić w postać cyfrową. Także, moi drodzy, no po prostu ogromna, ogromna praca nas czeka. Dziękuję wszystkim, którzy są na przykład na Patronite i mnie wspomagają w tej pracy, bo naprawdę z tych pieniędzy będzie opłacona właśnie digitalizacja tego i dlatego wam chciałem bardzo podziękować, patroni. Słuchajcie, to naprawdę, ja już wam mówiłem, że to jest najbardziej uczciwy Patronite ze wszystkich możliwych. To jest ten który jest właśnie w Fundacji Nautilus. To są jeszcze w ogóle też historyczna taśma do mierzenia miejsc, gdzie były lądowiska, coś tam, czy obserwacje UFO też. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie ona wygląda, taki w starym stylu, pieczątki tego. Dobrze, słuchajcie, to jest po prostu gigantyczne, gigantyczne, gigantyczne archiwum, które no nie no, to trzeba będzie zdigitalizować, trzeba będzie i właśnie wy, patroni, tutaj wasza pomoc jest kluczowa w tej sprawie. Ja was serdecznie pozdrawiam i biorę się za szukanie pewnego wydarzenia z UFO sprzed lat. Kolega Darek mnie do tego zdopingował, tylko Darek dobrze wie, że nie jest to proste. I tak to wygląda. Jak Państwo widzicie, jest tego sporo. Trudno jest tak po prostu bez digitalizacji jakoś w tym archiwum operować właściwie. Także tutaj trzeba będzie to wszystko do postaci cyfrowej przeprowadzić. Bardzo w ogóle dziękuję wszystkim patronom. Proszę Państwa, naprawdę dziękuję Wam za pomoc, bo będę mógł dzięki temu prowadzić te projekty, w tym właśnie digitalizację tego archiwum, ale myślę, że będzie tych projektów fajnych więcej, bo już planuję w tej chwili wyjazd. Też Państwo zobaczycie, gdzie jadę, dlaczego jadę, po co jadę, będziecie w tym uczestniczyć. Dobra, na razie dość o tym. Słuchajcie, jutro, bo ja to nagrywam dzisiaj, czyli w sobotę o 9 listopada. Jutro jest niedziela i będę chciał zrobić drugą część Questions and Answers, czyli pytań i odpowiedzi. Tym razem już z tym okienkiem, gdzie będzie można mi zadawać pytania, ale proszę Państwa, jest ważna rzecz, mianowicie ja chcę przeprowadzić kolejny eksperyment związany z jasnowidzeniem, żeby dowiedzieć się, czy wśród Was są takie osoby, które są w stanie odczytać, ale już tym razem nie przedmiot, ale miejsce, gdzie ja to ukryłem. I zainspirował mnie do tego mój serdeczny kolega, Do którego Kuba, który do mnie zadzwonił. To jest fantastyczne, jeżeli rzeczywiście udało im się znaleźć osobę, trafić na osobę, której możliwości są nawet większe niż Krzyśka Jackowskiego. Będzie fantastyczna sprawa.
Robert, sorry, że zawracam ci głowę, a przecież dobrze wiem, że masz co robić. Ale mam naprawdę ciekawą informację, która powinna ciebie zainteresować. Jak wiesz, organizujemy kursy w naszym stowarzyszeniu, a ja zawsze sprawdzam, czy wśród uczestników kursu nie ma kogoś z talentem do jasnowidzenia. I trafiłem na prawdziwy diament, niesłychany fenomen, chyba osobę obdarzoną większym darem niż Jackowski. To młoda dziewczyna, która już znalazła wiele osób zaginionych i poszukiwanych przez policję. Nie znam szczegółów, ale wiem, że pomaga policji. A teraz najlepsze, uważaj. Ja zawsze przed rozpoczęciem kursu w budynku, gdzie mieści się nasze stowarzyszenie, ukrywam trzy takie same przedmioty w trzech różnych miejscach. Jeśli ktoś mówi, że ma talent do jasnowidzenia, to ja wtedy opisuję przedmiot i proszę, żeby taka osoba znalazła go w budynku. Ta metoda działa bezbłędnie. Nie masz talentu do postrzegania pozazmysłowego? No to, bracie, nie masz szans, żeby taki przedmiot znaleźć. Nie ma takiej możliwości, żeby przypadkiem trafić, gdzie go schowałem. Po prostu nie ma. I słuchaj, co się stało. Kiedy zobaczyliśmy, że ona jest fenomenalna, to wtedy jak zawsze poprosiłem, aby wskazała miejsce, gdzie jest ukryty przedmiot. Dosłownie zamarłem z wrażenia, kiedy ta dziewczyna bezbłędnie wskazała trzy skrytki w różnych miejscach budynku, gdzie ukryłem te przedmioty. Czegoś takiego, bracie, nie widziałem jak żyję, no musisz poznać tę osobę. Moim zdaniem może to być większy talent do jasnowidzenia niż ten, który ma Jackowski. Zgodnie z naszą rozmową czekam na ciebie po twoim powrocie z kongresu w Pradze. Poznasz tę osobę i sam ocenisz, ale uprzedzam, że ze zdziwienia będziesz mógł zbierać szczękę z podłogi. Wiem, że ty robiłeś takie eksperymenty z postrzegania pozazmysłowego i trzeba było wskazać przedmiot, który jest w jakimś miejscu, ale pomyśl proszę o trochę innej metodzie weryfikacji potencjalnych jasnowidzów. Czyli taka osoba wie, o jaki przedmiot chodzi, ale ma wskazać, opisać, znaleźć miejsce, gdzie ten przedmiot się znajduje. Zapewniam ciebie, że ta metoda weryfikacji działa i jest przeze mnie sprawdzona. A ta dziewczyna to jest dosłownie talent, jakiego ja jeszcze przynajmniej nie spotkałem, a wiesz dobrze, że w tym środowisku obracamy się obaj od kilkudziesięciu lat. Sprawdź skrzynkę e-mailową, bo tam wysłałem ci zaproszenie na spotkanie z nią w siedzibie naszego stowarzyszenia z godziną i datą.
No dobrze, skoro tak, proszę Państwa, to mam prośbę do wszystkich, którzy oglądają ten program i którzy będą oglądali jutro mój program Q&A, tak? Czyli część druga. Mianowicie, proszę Państwa, pamiętacie ten przedmiot, tą żabkę z tym całym takim szpikulcem w środku. Ja dostałem ją w prezencie i tam pani, która przysłała mi list, nie napisała swojego telefonu, więc musiałem do niej wysłać list z prośbą, żeby mógł z nią porozmawiać i żeby ustalić, gdzie ona tę żabkę kupiła. Pojechałem do tego sklepu, rozmawiałem ze sprzedawcą na temat tego, co to jest za ustrojstwo. On powiedział, że to magazynuje energię, coś, ale tak do końca, że to gdzieś tam z Polinezji może jest, ale widać było, że do końca nie ma pojęcia, co to jest za przedmiot. To kosztuje jakieś grosze, słuchajcie, między innymi na Kostaryce są te przedmioty sprzedawane masowo, tak? I zapytałem, słuchajcie, zapytałem sztucznej inteligencji, czata GPT, zrobiłem zdjęcie tej żabki i zapytałem, no żeby się dowiedzieć czegoś więcej. Zobaczcie, co mi odpowiedział czat GPT po wykonaniu tego zdjęcia.
Na zdjęciu widzę drewnianą figurkę żaby, która jest popularnym instrumentem muzycznym w Azji. Żaba posiada ząbkowane grzbietowe rowki i drewniany patyczek, który można pocierać o te rowki, aby uzyskać charakterystyczny żabi dźwięk. Często jest używana w muzyce jako perkusyjny instrument etniczny.
Proszę Państwa, do eksperymentu postanowiłem użyć tego samego przedmiotu, który był tym przedmiotem, który trzeba było spróbować odczytać metodami pozazmysłowymi w ostatnim eksperymencie. Tym razem ten przedmiot ukryję gdzieś w bazie. Ja Państwu nie będę pokazywał tej bazy, żeby niczego nie zasugerować. Miejsce będzie bardzo charakterystyczne, tylko tyle mogę powiedzieć. I spróbujemy trochę inaczej, czyli teraz nie musicie, nie trzeba odgadywać tego przedmiotu, bo przedmiot ten widzicie przed sobą. To jest ten instrument muzyczny, tak? Czyli ta żabka, którą tutaj użyłem w tym eksperymencie, a wy spróbujcie po prostu, spróbujcie zobaczyć, gdzie ta żabka się znajduje, dobrze? I ponieważ tego typu rzeczy akurat bardzo dobrze działają jako test dla jasnowidzów, jak się okazało, to po prostu myślę, że patrząc na tę żabkę, spróbujcie się skoncentrować i pomyśleć, gdzież to ona się znajduje w tej bazie. W tej bazie jest wiele, wiele miejsc różnych, niezwykłych. Jedno z tych miejsc właśnie zostało wybrane przeze mnie. Trudno będzie zgadnąć, odczytać to miejsce. Ale każdy ślad, jakikolwiek poczujecie, proszę mówcie, Jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko przebiegnie. Zainspirowała mnie bardzo rozmowa z moim kolegą, który trafił na niesłychaną osobę jasnowidzącą, więc spróbujemy też podobny test zastosować do tej osoby. Jest to podobno osoba, która moc ma większą niż Krzysiek Jackowski. Tak przynajmniej twierdzi mój kolega. <laughs> Zobaczymy. Także proszę Państwa, zachęcam Was do eksperymentu. Spróbujcie sobie odczytać, gdzież ta znajduje się ten przedmiot niezwykły, który trzymam w ręku. Dobrze? Ja go za chwilę położę gdzieś w bazie. Proszę Państwa, ja ten przedmiot gdzieś ukryłem w bazie. W bardzo szczególnym miejscu. On jest w bazie. Nie będę Wam pokazywał, jak baza wygląda, żeby niczego Wam nie zasugerować, czy jakoś tutaj narzucić. Miejsce jest no, osobliwe. Jeżeli ktoś będzie w stanie, tylko musi, od razu uprzedzam, że takie ogólne hasło, że jest tu albo tu, to za mało. To musi być precyzyjny opis otoczenia tego przedmiotu. A on jest w bardzo szczególnym miejscu, więc no zobaczymy. Sam jestem bardzo ciekaw. Zresztą jestem bardzo ciekaw też spotkania z tą dziewczyną, która jest odkryciem tutaj mojego kolegi, który twierdzi, że ona ma te zdolności jak Jackowski albo większe nawet, więc Krzysztof Jackowski, <clears throat> zdolności jasnowicze, także na pewno się z nią spotkam. Spotkam się z nią już po moim powrocie z Pragi, ponieważ w tym tygodniu wylatuję do Pragi. Tam zresztą w Pradze na kongres dotyczący, słuchajcie, takich właśnie dziwnych zjawisk, w tym UFO. Ja tam z tej Pragi też, jeżeli się nie obrazicie na mnie, też coś tam może nadam na ten mój kanał. Muszę ten kanał jakoś rozbujać. Idzie mi to na razie słabo, ale będzie lepiej. No mam za dużo po prostu w tej chwili różnych rzeczy, wiecie, na głowie i niestety ta YouTube jest tam gdzieś w drugiej dziesiątce, więc no, musi poczekać YouTube troszeczkę na mnie. Dobrze, proszę Państwa, ja mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie ze mną, że nie porzucicie tutaj tego kanału i nie zrezygnujecie z subskrypcji na przykład, chociaż tych subskrypcji jest na tyle dużo, że nawet jak połowa zrezygnuje, proszę Państwa, ja i tak będę szczęśliwy, że jest taka grupa. Ja wiem, co kładę na stole, wiem, jak bardzo to są unikalne rzeczy, także jestem spokojny. Dziwnie o to. Dobrze, proszę Państwa, zerkam na zegarek, bo jest mało czasu, ja muszę zaraz uciekać, bo jeszcze muszę podjechać tutaj w jedno miejsce. W ogóle pozdrawiam dzisiejsze osoby, które dzisiaj mnie widziały w Falenicy i które machały do mnie. Ja rozmawiałem przez telefon, przepraszam, że nie mogłem podejść i porozmawiać, ale odmachałem wam przynajmniej, także bardzo, bardzo wam dziękuję, bo wyraźnie mnie poznały. Słuchajcie, trzymajcie się, uważajcie na siebie, niech moc będzie z wami i uwaga, ja niedługo wrócę.